Yo osoby. Chleb. <clears throat> Jeszcze. Ehm, powraca do was w drugim odcinku Soy Girl Challenge. Um, modyfikacji Velaya Historia Wojowniczki. Oczywiście modyfikacji do Gothica dwa. Um, dobrze, że byliście, na pewno byliście bardzo uważni i widzieliście, że totalnie sobie robiłem z was żarty i totalnie wcale nie zapomniałem o zasadach challenge'u. No, podsumowując, nie będzie żadnego zabijania polnych bestii, bo to jest bardzo niewegańskie. W każdym razie, tak długo jak to one mnie nie zaatakują, oczywiście trzeba się bronić w życiu, nie? Um, co my tu mieliśmy zrobić? A tak, mieliśmy się pochwalić,
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
pochwalić Tekli, że znaleźliśmy miecz.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Przyszło mi to do głowy.
No to, to jedziemy.
I tak liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
Widzi i słyszy się to i owo.
Cześć, Tekla.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Nic się nie zmieni.
Tak, jak powiedział.
Jeśli chodzi o rady...
Dużo by mnie to kosztowało.
Tak?
W końcu i tak go oczywiście dostaliśmy.
Znalazłam szpadę. Aha.
Naprawdę w to wierzysz?
Przesnęłam trochę trawy pomiędzy krzakami i faktycznie znalazłam szpadę.
Wcale nie
Ci bandyci rzeczywiście musieli się bardzo śpieszyć, skoro
Musiało się to zdarzyć.
Tak jak brakowało nam
powstawali bla bla bla. Ciesz się, lepsze to niż jakiś kawałek drewna. W każdym razie szpada robi większe wrażenie niż jakaś tam zwyczajna pałka.
Można wierzyć we wszystko, co się słyszy. Nie mówię ci przecież nic na to nie wpadł.
Uważaj na siebie. Dobrze, świetnie. E, czyli zrobiłem masę P D w zasadzie za nic.
Naprawdę w to wierzysz, jeżeli on tego nie widzi?
Cześć, Kalet.
Nie mogę pomagać wbrew jego woli. Nie wiem już, w co wierzyć.
Pokaż mi swoje bronie. Mam tylko najlepsze towary, są niesamowicie ciężkie.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Hm, zobaczymy.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Ode mnie tego nie dostał.
Czemu on musi podkreślać za każdym razem, że są ciężkie? Doskonale wiem, że są ciężkie.
Kiepska sprawa.
Mówiłeś to już wcześniej, mówiłeś to za pierwszym razem.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Mm, nie mam pieniędzy, żeby kupić cokolwiek.
To było wiadomo od dawna sprawa.
Zobaczenia.
Ciągle to samo.
Dobra. Yy...
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Stara miłość, tak bla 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 bla, trening. Dobra. Yy, I guess możemy powiedzieć Onarowi, że wychodzimy.
Mnie mówili co innego.
Trzeba po... Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka. Nie trzeba.
I potem idziemy...
Nic nie mogę na to poradzić.
Jezus, Jezus.
Żadna wielka sprawa.
Kto to był i co to właśnie zrobił?
To było wiadomo od dawna.
A, tutaj nie ma Onara jeszcze. Czyli Onar pewnie będzie na górze.
Nie musisz mi tego mówić.
No to idziemy na górę.
To było oczywiste.
Cześć, Onar. Bądź pozdrowiony, właścicielu ziemski. Co? Zaraz, poznaję się. Jesteś jedną z moich służących. Byłam jedną z twoich służących, ale zdecydowałam, że teraz sam będę dla siebie panią. I nie proszę o zgodę. Po prostu ci to oznajmiam. Nonsens, sama sobie panią. Czy ktokolwiek już to, już to słyszał? Wyle nie potrzebujecie zawsze kogoś takiego jak ja, by was karmił. Czekaj tylko, a coś tam wrócisz. Zatem idę.
Cześć, Maria. Cześć, dziecinko. Słyszałem o tym najemniku. To okropne. Chciałabyś, abym pogadał z dowódcą najemników? Mogłabym namówić go do tego. Dzięki, ale nie. Będzie dobrze. Ureguluję to na swój sposób. Wcześniej czy później ten typek będzie krwawił. I to dosłownie. Uuu. Byś tylko nie zbzikowała na tym punkcie, dziecinko. Uważam już na siebie. Do zobaczenia. E, więc trzeba było... Trzeba było usmażyć to mięso, a potem je sprzedać.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć. To było oczywiste.
Mnie mówili co innego.
Super, ktoś mi będzie co chwilę jumpscare'ował, ilekroć wychodzę z domu.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Lepiej trzymać od tego z daleka.
Mm. Co?
Inaczej bym się do tego zabrał.
Nie
Wiadomo od dawna.
No, jest tuż obok i mi przeszkadza.
Nikt nie chce wiedzieć.
To było oczywiste. Nic nie mogę na to poradzić.
Ci, którzy z was, którzy kojarzą Note, wiedzą, o kim mówię, a ci, którzy nie kojarzą,
Naprawdę w to wierzysz?
Ci opowiedzieć o
Przecież wiedział o tym wcześniej.
nie wiedzą. Będzie to owiane tajemnicą.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Ty, właśnie, moment, bo tu pamiętam, że mm, tu gdzieś był łuk.
Nie wiem już, w co wierzę.
My chcieliśmy mieć łuk. Łuk jest, łuki są spoko. Tylko nadzieję, że nie trzeba będzie zabijać jakichś niewinnych zwierzątek z tytułu zdobywania łuku. O, Pepe. Pepe jest spoko, pogadajmy sobie z Pepe. Hej, Pepe. Jak tam twoje owce? Dzięki, że pytasz, ale wiesz, odkąd te wilki tyle zwierząt pożarły, nie mogę się więc pokazywać w dworze. Głupie pulko, głupie, mam nadzieję, że zdechł gonisz go dolinie. Ta, ona może się rozgniewać. Tak, zatem coś wiesz. Wiesz, owce nie wyrastają z ziemi, do następnego roku będę musiał na nie szczególnie uważać. Albo mi przywalą i wyrzucą z farmy. A to samo? Nic nowego, szum trawy jak zawsze, srają jak zawsze i beczą jak zawsze, więc nic nowego. Bądź czujny. Powiedziała Velaya, a potem ukradła ukradła Pepe wodę. Ha, ha, ha. Ciach. Ciach. I gulasz też ukradła. Okej. Tam są polne bestie. A tu... O, tu niczego nie ma. O, dobrze. Fiu.
Trzeba z nikim walczyć. Myślę, że mój kilof jest, jest, jest słaby, mam kilof. Zardzewiały miecz. Aby ktoś z was pytało, to moja, e, moja wspaniała kocia córka się tak drze. Zresztą widzieliście ją jako główną bohaterkę jednego z moich filmów. Czy ci z was, którzy widzieli w każdym razie, na którym, cóż, e, śpi. Nic innego nie robi. To jest w zasadzie to, co robi mniej więcej przez pół dnia, przez drugie pół dnia e, męczy mi dupę i, i biega wszędzie, i je, i bawi się ze swoim rodzeństwem. A przez pozostałe pół dnia śpi. Tak, to, to była realistyczna reprezentacja tego, co robi moje drogie dziecko przez większość swojego życia. No dobra, mamy łuk wierzbowy. Aha! Okej, teraz idziemy tak, żeby unikać potworów. O, roślina lecznicza, to się nam przyda, musimy zbierać rośliny lecznicze. Bez roślin leczniczych ta gra będzie znacznie trudniejsza. A już sama w sobie pewnie nie będzie zbyt łatwa. Fajny myk jest z tym, że można tutaj ustawić poziom trudności, ale stwierdziłem, że nie będę majstrował i będę sobie grał na bazowym, yy, gotikowym poziomie trudności. Też generalnie bardzo lubię tą grę, czy oryginał. Tej jeszcze nie przeszedłem, więc nie mogę sobie wyrobić opinii. W każdym razie yy, jestem wielkim fanem oryginalnych dwóch części w każdym razie.
Nic mnie już nie dziwi.
Trzecia była troszeczkę, troszeczkę mech.
Trudno być tego pewnym.
W każdym razie to moja opinia, możecie się nie zgadzać. Jeżeli się ze mną nie zgadzacie, możecie zostawić ślad w komentarzu na ten temat. O, Jarvis. Pozdrawiam cię, Jarvis. Wszystko w porządku? Pewnie, a jak miałoby być? Sentenza i inni parszywcy nie ośmielą się tu wrócić z powrotem, więc chwytamy się różnych zajęć, żeby zabić nudę i wspominamy dawne czasy. A co takiego wspominacie? Wielkie podboje waszej młodości? Co za bzdury! To zbyt stare dzieje, nawet dla mnie. Powracam pamięcią do dni, kiedy parałem się innymi rzeczami w moich rodzinnych stronach. To były czasy. Czym zajmowałeś się w swoich stronach? Tym i tamtym. Moje zwinne palce przyniosły mi fortunę. Byłem niekoronowanym królem Kavaros. Kavaros? Nigdy nie słyszałam. Poza tym zwinne palce, masz na myśli sięganie do cudzej sakiewki i otwieranie strzegących złoto zamków? Przecież nie trafiłem do kolonii z własnej woli. Gdy byłem na szczycie złodziejskiej kariery, wystawił mnie słabszy konkurent, który chciał zająć moje miejsce. Przykro mi. Mnie również. Ha! Właśnie przypomniałem sobie pewną historię.
Zanim zatracisz w swoich wspomnieniach, czy mógłbyś nauczyć mnie czegoś o swojej unikalnej zdolności? Czemu nie? I tak nie ma za wiele do roboty. Przyjdź, kiedy tylko zechcesz. Naucz mnie złodziejskich umiejętności. Niezwykle specjalnych <laughs> umiejętności. Otwieranie zamku. O, otwieranie zamku mi się przyda. Tak, ale ja jeszcze chyba nie mam. Nie mam jeszcze tego. Nie, nie, nie mam. A, musiała być do Jarvisa i nas nauczy. Zamków nas nauczy. A tymczasem... O... Kord chciałby swoją paczkę. Możemy pójść Kordowi po paczkę, bo w sumie czemu nie? Mamy już łuk, mamy już miecz, mamy już zbroję. Teraz pora na paczki. Do majątku ziemskiego, do tawerny. Zatem idziemy do tawerny. O, a tu po drodze pewnie jeszcze będzie Buster. Można sobie pogadać z Busterem. Buster chyba też nas może czegoś nauczyć. Mam taką nadzieję w każdym razie.
Mnie mówili co innego.
O, zgliczyło nam się Buster.
Nikt nie chce wiedzieć.
Hej, Buster. A ty dalej na swoim posterunku? Przecież Lee już nie ma. No i co z tego? Naszym nowym przywódcą jest Torlof, a on powiedział, żebym był i pilnował, aby nie wrócili dalej zmuntowani najemnicy, tacy jak Sentenza, Raul czy inni. Dlatego więc tu jestem. Rozumiem, takie jest życie. W razie czego dasz sobie radę z tymi najemnikami? Jasne. Chcesz się o tym przekonać? Przekonać? A może mnie czegoś nauczysz? Ciebie? To ma być żart? Chociaż czemu nie? Pokaż mi, jak walczyć bronią jednoręczną. Wow, ludzie są seksistami. Miej oczy zawsze szeroko otwarte.
I tak liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
To się nigdy nie zmieni.
Myślisz, że ja mam...
Żadna wielka sprawa.
Czemu zmiana muzyki? Czy ktoś chciał mnie bić?
Będę tak powiedział.
Ktoś chciał mnie bić? Chcieliście mnie bić?
Nie mów, że to nieprawda.
Okej, zapiszemy i spróbujemy zlutować...
Mnie mówili co innego.
Yy, no. Spróbujemy zlutować chatkę. Może się na mnie nie rzucą, jak im pozabieram mięso.
On myśli, że to takie łatwe.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Taktyka walki. Hmm.
Intrygujące.
To była jego decyzja.
Poczytajmy sobie taktykę walki.
To naprawdę nie mój problem.
Blokowanie ciosu przeciwnika za pomocą broni dwuręcznej umożliwia silnym wojownikom gwałtowne powstrzymanie wroga i przerwanie
Powinien był wiedzieć lepiej.
Tak, naprawdę tak powiedział.
ewentualnej kombinacji jego ciosów. Zatrzymany w ten sposób przeciwnik traci inicjatywę, łatwiej go potem skutecznie zaatakować.
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
Super, nauczyłem się rzeczy.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Uuu, piętnaście procent broni dwuręcznej. Ho, ho, ho.
Żadna wielka sprawa.
Ale jazda.
To rzeczywiście prawda.
No dobra, chodźmy po paczkę zatem. Co z tym treningiem? Gdzieś przy albo w wodzie. O nie, a tam są stworzenia.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
No nic, najwyżej, najwyżej trzeba będzie ubić stworzenia. Ale zobaczymy, czy to jest to miejsce. To jest dobre na, na trening. Stworzenia, nie atakujcie mnie. Proszę, nie atakujcie mnie, stworzenia. O nie! Auć. A, ginę! A! Shit. Zginęłam. Bieda. Okej, to nie, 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 nie podchodźmy do stworzeń. No stworzenia są jeszcze za silne, widzę.
Mnie mówili co innego.
Nie musisz mi tego mówić.
I tak liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
Nikt nie chce wiedzieć.
Tak, naprawdę tak powiedział.
Okej. A tu jakiś wpis o treningu, znaczy, że ta wyspa jest tą dobrą wyspą.
On myśli, że to takie łatwe.
Coś pamiętam, jak zacząłem ostatnio grać, to chyba też na tej wyspie trzeba było robić rzeczy. Więc czy chyba dobrze kojarzę. Yy, o nie, dziki. O nie, rzeczy. O nie, wilki. O nie, a! Wilki mnie gonią. I znowu śmierć. Jezus, Jezus. Masakra z tym niskim poziomem. Co ja mam robić?
Mnie mówili co innego.
Gdzie by tu naekspić? Dobra, to teraz wezmę taktykę walki.
Żadna.
Wyjdę. Czytam.
Inaczej bym się do tego zabrał.
To się nigdy nie zmieni.
Teraz zapiszę. Dobra. Yy, obawiam się, że nie jesteśmy w stanie tam przejść w ogóle bez ubicia wilka czy dwa, więc chyba trzeba będzie je po prostu wyciągać pojedynczo.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Z jednym wilkiem sobie chyba dam radę.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Wiecie, że nie chciałem tego robić, wilki. Ale zagradzacie mi drogę. Nie, a!
Tak jakby mnie to
Błagam, nie, tylko nie dziki. Dziki są zbyt potężne.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
On myśli, że to takie łatwe.
Okej, prześlizgniemy się teraz. O, jeden, jeden, jeden wilk. Uff. O mój Boże.
Ich bin doch kein Metzger.
Czemu mówisz po niemiecku? O M G. No dobra. Trudno. Udało mi się prześlizgnąć. Niestety biłem to śmiercią dwóch żywych stworzeń. No trudno. Cześć, Gan. Hej, ty! Cześć, jestem velaya. Wyglądasz jak myśliwy. Czemu nie siedzisz w lesie? Co za głupie pytanie. Dlaczego powinienem chcieć, chcieć cały dzień kucać w krzakach? Mój rewir łowiecki stał się dość nieprzyjemny na płaskowyżu wierzbowym wszystkich nieumarłych duchów i padlinożerców. Odpocznę trochę i poczekam na lepsze czasy. Przy okazji jestem Gan. Tak, świecić się nad głową, że jesteś. Do zobaczenia. A co to za ziomek? Tego ziomka nie ko- <gasps> To Angar!
Myślisz, że ja mam lepiej?
Cześć.
Nie wiem i tak.
Nazywam się velaya. Wybacz, że do ciebie zagaduję, ale wyglądasz inaczej niż wszyscy. Pochodzisz stąd? Nie, pochodzę z Myrtany. Mój pancerz to pancerz strażnika świątynnego, strażnika pewnego bractwa, które już nie istnieje.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Słyszałam o was. Jesteś wojownikiem z dawnej sekty śniącego?
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Nie chcę o tym rozmawiać. W porządku. Powodzenia, panie strażniku.
Już komu można ufać?
Jestem Angar. Teraz już tylko Angar. Do zobaczenia.
Nie wiadomo już komu Można ufać.
Hej ty!
Trzeba po prostu słuchać.
Przepraszam, że przeszkadzam, ale wyraz twojej twarzy przypomina grymas cieniostwora, to nie sprawdził w czasie godów.
Mów, że o tym nie wiesz.
Nie sprawdzi się w czasie godów.
Nikt nie chce wiedzieć.
O co chodzi? Bardzo śmieszne, ale tak właśnie się czuję. To jestem Parc.
Oczywiście wie wszystko lepiej.
Pracowałem dla Bengala. Niech inny zlituje się nad jego duszą, zanim nadeszły ostatnie wypadki.
Nie musisz mi tego mówić.
Odtąd siedzę tutaj i czekam, aż się coś wydarzy.
Sam by na to nie wpadł.
Ciągle to samo.
Trzymaj się. Mm, super.
Nic nie mogę na to poradzić.
Wilku!
Nie chcę tego słuchać.
Mnie mówili co innego.
Jak leci? Kiedyś było lepiej. Od czasu, kiedy farma Bengala spłonęła, tylko się obijam. To mnie naprawdę wnerwia. Jeśli mogę coś dla ciebie zrobić, to po prostu daj znać.
Nikt nie chce tego słuchać.
Widziałem, jak radzisz sobie z łukiem. Byłeś najlepszy ze wszystkich. Czy mnie także tego nauczysz? Chcesz się uczyć strzelać z łuku? Nie ma sprawy, będę cię uczyć nawet za darmo. Przynajmniej nie będę się nudził. Jeśli chcesz, pokażę ci również, jak być bardziej zręcznym.
Jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Zręczną, nie zręcznym, ale niech będzie.
Nie.
Ucz mnie. Nie ma nic łatwiejszego.
Naprawdę w to wierzysz?
Wow, wilk jest miły i nie jest seksistą. Jak, jak fajnie. Team Wilk. Wilk jest najsłodszy.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Czego u diabła chcesz? Nic nowego.
Jakim cudem ty mnie widzisz, Rukara? Jestem zupełnie, zupełnie innej lokacji niż ty. Jak nawet nie weszłam do tawerny jeszcze.
Nie musisz mi tego mówić.
Twoja godzina? O nie! Już jest dwunasta. Po, po dwunastej. Może ja się chciałam drzemnąć.
Ciągle to samo.
Odnowić sobie H P. Na razie to tak średnio z tymi. Z itemami.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Hmm.
Żadna tajemnica.
Naprawdę nie mój problem.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
O! Teraz zapiszemy. Mam nadzieję, że się na mnie nie rzucą.
Nic mnie.
Nie, nie rzucają się, jak świetnie. Piwo, gin, Olan. Pozdrawiam cię, kaczmarzu.
Sam by na to nie wpadł.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Czy tutaj toczy się wojna? Tak wielu uzbrojonych ludzi, nawet ona tylu nie wynajmuje.
Nie doszło do mnie nic.
Rozejrzyj się, wszędzie orkowie, bestie i bogowie wiedzą co jeszcze. Aby tego mało, pojawili się opętańcy Beliara. W dzisiejszych czasach nie może być coś tam, coś tam bezpieczny.
Żadna wielka sprawa.
Co mogę u ciebie zamówić? Uuu, masę rzeczy mogę zamówić.
Naprawdę w to wierzysz?
O, na początku to ja ci coś sprzedam, bo kilo może mi się przydać.
Trzymam się od tego z daleka.
To wiem.
To rzeczywiście prawda.
Mądrość, mądrość ludowa. Może się przydać.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Eee,
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
możesz sprzedać mi jakąś zbroję? Nie mogę zaoferować nic więcej niż zwykły skórzany pancerz. Jeśli jesteś zainteresowana, po prostu powiedz. Jeśli nie, jesteś zmuszona poczekać na coś lepszego.
To rzeczywiście prawda.
Może pewnie pewnego dnia coś się dla ciebie znajdzie.
Ciągle to samo.
Nie kupuję skórzanego pancerza, bo ja już mam skórzany pancerz.
Kiepska sprawa.
Mogę wynająć ciebie pokój? Zwykle nie było z tym problemu, ale odkąd zrujnowano gospodarstwo Bengala, w okolicy zaczęły pojawiać się dziwne stwory.
Żadna tajemnica.
Jest zajęta na kilka tygodni. Przykro mi. Ty też możesz się tu zjawiać, kiedy tylko chcesz.
Trzymam się od tego z daleka.
O, jak miło, że wpuszczasz, wpuszczasz mnie do lokalu. Jak, jak uprzejmie z twojej strony.
To mnie wcale nie dziwi.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Usmażę sobie mięso. Usmaż jedną sztukę. Tylko jedną sztukę mam.
Mnie to
Ty właśnie, bo tu jest ten... Przypomniałem sobie, tu jest ten, ten fajny mechanizm, że, że można wybrać ile sztuk mięsa robić, a nie to wszystko ręcznie.
To się nigdy nie zmieni.
Bardzo duże pomyślenie. Pomyśleli twórcy moda.
Kiep.
Okej.
Żadna wielka sprawa.
A kto to w stodole mieszka? Czemu drzwi są za, za, za otwarte?
To było wiadomo.
I to jest.
Nieładnie.
To naprawdę nie mój problem.
Hej, myśliwy.
Nikt nie chce tego słuchać.
Nazywam się velaya. Kim jesteś?
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Jestem Dragomir. Jestem myśliwym. Jeśli będziesz potrzebować mnie i mojej kuszy, jestem tutaj. Do zobaczenia wkrótce.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Hej.
Nie musisz mi tego mówić.
Wybacz, nie teraz. Jestem zajęta.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Hej. Możesz mi teraz zdradzić, kim jesteście?
Nie musisz mi tego mówić.
Jestem Rega. Moja przyjaciółka nazywa się Babera.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew.
Nie wyglądacie na zadowolone, jeśli mogę zauważyć.
Nikt nie chce wiedzieć.
Bo nie jesteśmy. Wcześniej pracowaliśmy na farmie Sekoba, jednak gdy staruszek stracił żonę i syna, zupełnie mu odbiło.
Problem.
Przez to teraz cierpimy biedę.
I to jest prawda.
Na innych farmach nie chcą nas przyjąć, a do miasta nie możemy wejść.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Tylko Orlan się nad nami zlitował. Te kilka bryłek rudy pomagają mu trochę. Ale naprawdę nie jest nam do śmiechu, wierz nam.
Widzi i słyszy się to i owo.
Do zobaczenia.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Piękna historia, bardzo wzruszająca.
Trzeba po prostu słuchać.
Nie wiem, czemu tak co chwilę obsesyjnie zapisuję. Chyba się, mimo wszystko się boję, że ktoś będzie próbował mnie bić. Albo być niezadowolony.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Widzi i słyszy się to i owo.
Hej. Mam na imię Babera, a moja przyjaciółka nazywa się Rega.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Porozmawiaj z nią, jestem wykończona robotą.
Żadna wielka sprawa.
No tośmy sobie pogadały.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Pozdrawiam cię, kaczmarzu.
Dużo by mnie to kosztowało.
Co mogę ciebie zamówić?
Inaczej bym się do tego
W sumie nie będę czytał tego tekstu za każdym razem. Nie jest mi to raczej potrzebne.
Taka tajemnica.
Mapa terenów Khorinis. Skórzany pas. Skórzany pas to brzmi jak lepsza opcja niż kupowanie całej zbroi.
Sam tak
O... Złoty świecznik. A chyba mogę mu sprzedać bloki dwuręczny.
mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Tak, to już mi nic nie robi, więc mogę mu sprzedać bloki dwuręczne.
Nic mnie już nie dziwi.
Bum! Jestem bogaty.
Ciągle to samo.
Bogata. sto czterdzieści sztuk złota.
To naprawdę nie mój problem.
I nie mam gdzie spać.
Ciągle to samo.
To naprawdę nie mój problem.
Um, dobra, to pójdźmy po paczkę. Chyba trzeba będzie sobie troszeczkę odnowić H P.
Dużo by mnie to kosztowało.
Bo... Bo nie przeżyję zbyt długo.
Wierzysz?
Kulturalnie chlebek, miam miam. Teraz się, bo ja tam mam w sumie mało H P w tym momencie.
Nie musiało się to zdarzyć.
Dopiero pierwszy poziom. Om nom nom.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Dobra.
Trzymam się od tego z daleka.
Mam nadzieję, że nie będzie tutaj żadnych niebezpiecznych stworów. O nie, szczur! Nie, a zaatakował mnie. A! A, uff. Wiadomość. To nie wygląda jak paczka. Dostawa się odwlecze, czekaj, R. Aha. No cóż, yy, zgaduję, że trzeba w takim razie pójść do Korda i przekazać mu smutne wieści.
Naprawdę nie mój problem.
Ale to już w następnym odcinku. Yy, dziękuję za waszą uwagę, moi drodzy. Yy, śledźcie mnie na Twitterze. Um, subskrybujcie mój kanał oczywiście, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek kliknijcie, jak chcecie najnowszych wideo, bo, bo ta platforma nie jest zbyt optymalna i zbyt dla ludzi. Um, rzućcie we mnie pieniędzmi na Kofi, jeśli chcecie. No i wiecie.
I to jest prawda.
Pa, pa.